Dolny Śląsk na ferie. Odkrywaj z nami góry bez brawury. Czarna Góra, Szklarska Poręba, Jakuszyce, Karpacz i Zieleniec. Przed nami spotkania na stokach, świetne trasy narciarstwa biegowego, atrakcje turystyczne od podziemi aż po szczyty.
Serdecznie zapraszam Państwa do spędzenia ferii zimowych w wyjątkowym regionie, jakim jest Dolny Śląsk. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Wioletta Juchaniuk, witam Państwa w czwartek 16 lutego i zapraszam na wydarzenia. Bolesławiec przekazał Zbarażowi, partnerskiemu miastu na Ukrainie, autobus, który służył wcześniej w Miejskim Zakładzie Komunikacji. W Przemyślu prezydent Bolesławca podpisał z merem Zbaraża umowę darowizny. Autobus załadowany darami wyruszył następnie w kierunku Zbaraża.
Autobus podarowany przez Bolesławiec Zbarażowi, wypełniony darami dla Ukrainy, w ten sposób wyruszył z Przemyśla w kierunku granicy. Ale wszystko zaczęło się kilka tygodni wcześniej w Bolesławcu.
Rada Miasta podjęła uchwałę, ponieważ było pismo pana mera Zbaraża, że ma takie potrzeby na samochód, na agregaty prądotwórcze i tak dalej, że ma braki w tym, ponieważ swoje musiał oddać na front. I po tych jego pismach podjęliśmy uchwałę, że należy pomóc naszemu miastu partnerskiemu Zbaraż. Dlatego pan prezydent zmobilizował MZK, żeby ten autobus właśnie jest Z tego przedsiębiorstwa naszego, żeby przekazać Ukrainie.
Autobus został starannie przygotowany do przekazania pod względem technicznym i został oklejony barwami Polski i Ukrainy, herbami Bolesławca i Zbaraża oraz napisami świadczącymi o tym, że bolesławianie pamiętają stale o Zbarażanach. Kulminacją tych działań było spotkanie w Przemyślu i oficjalne przekazanie autobusu.
Dzisiaj odbyło się podpisanie umowy darowizny. Z punktu widzenia formalnego dokument niezbędny do tego, żeby przekazać autobus, ale oprócz tego autobus nie jest pusty. W autobusie mamy sporo rzeczy, które są potrzebne w tej chwili mieszkańcom Zbaraża i Ukraińcom, którzy prowadzą wojnę z najazdem rosyjskim. Tak się złożyło, że kilka tygodni temu dowiedzieliśmy się, że nasi przyjaciele z naszego miasta partnerskiego potrzebują pomocy, tak żeby ten autobus pomógł im przewieźć kogokolwiek, dzieci, młodzież, bo te autobusy, które były, są użytkowane teraz w innych celach, głównie militarnych.
Zbarażanie poza pomocą żołnierzom na froncie pomagają też uchodźcom ze wschodniej Ukrainy. Obecnie przebywa tam około 3000 takich osób. Dlatego ta pomoc i przesyłanie darów do Zbaraża są ważne ze wszystkich tych względów.
Для нас, для Збаразької громади, наша дружня для нас громада з Болеславця.
Dla nas, dla naszej gminy Zbaraż, nasze partnerskie miasto Bolesławiec zrobiło wspaniały podarunek.
Зробили величезний подарунок. Це автобус, який буде служити для потреб Збаразької громади.
To autobus, który będzie wykorzystywany na potrzeby gminy.
Я просто вражений від того, наскільки це справді гарний автобус і наскільки ця допомога велика.
Ja jestem pod dużym wrażeniem tego, w jak dobrym stanie jest ten autobus i jak wiele darów jeszcze w nim się znalazło.
Це не тільки сам автобус, а також багато допомоги зібрали мешканці.
To więc nie tylko autobus, ale wiele darów zebranych przez Bolesławian.
І я хочу подякувати пану президенту Болеславця, пану Пьотру Роману, і всім, хто долучився до цієї допомоги, бо це справді велика допомога і це дає нам відчуття того, що ми не самі і що ми в цій війні обов'язково переможемо, бо весь світ підтримує нас і особливо велика допомога від польського народу.
Chcę podziękować panu prezydentowi Bolesławca Piotrowi Romanowi i wszystkim, którzy dołączyli się do tej pomocy, bo to dla nas bardzo ważne i daje nam świadomość tego, że nie jesteśmy sami i że damy radę, bo cały świat nam pomaga, a ta szczególna pomoc płynie od nas właśnie od Polaków. I bolesławiecka delegacja, i delegacja ze Zbaraża pragnęły przekazania autobusu dokonać w samym Zbarażu, ale warunki wojenne na Ukrainie nie pozwoliły na to.
Dzieje się to w Przemyślu, dlatego że mogliśmy dowieść tak daleko, jak tylko sięga granica nasza, a tutaj na miejscu nasi kierowcy z Miejskiego Zakładu Komunikacji właśnie w tej chwili pokazują, jak ten autobus się uruchamia, w jaki sposób się prowadzi, gdzie są wszystkie te urządzenia i stąd już nasi przyjaciele zawiozą ten autobus razem z darami do Zbaraża. Była to też okazja do spotkania, a w spotkaniu mówiliśmy o dalszej współpracy.
A to, że przekazanie darów odbyło się w Przemyślu, zyskało też znaczenia symbolicznego. To bowiem to miasto było tym pierwszym, które zderzyło się przed rokiem z potrzebą udzielania pomocy humanitarnej uchodźcom z Ukrainy i to w ogromnej skali. I to nadal miasto, które pełni rolę miejsca przyjmowania uchodźców i przekazywania pomocy humanitarnej.
Podpisanie umowy darowizny zwieńczyło te formalne działania związane z przekazaniem Zbarażanom autobusu. Uczestniczyli w tym prezydent Bolesławca i mer Zbaraża oraz przewodniczący Rady Miasta Bolesławca i zastępca mera. Mer Zbaraża wyjaśnił przy tym potrzebę posiadania takiego pojazdu i agregatów prądotwórczych, która wynika z okoliczności związanych z toczącą się wojną na Ukrainie.
І в нас було питання, або ми ті агрегати залишимо в себе, бо нам треба по школах, по різних закладах.
My musieliśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy posiadane przez nas agregaty zostawimy u siebie, bo potrzebujemy ich w szkołach, przedszkolach i innych placówkach, czy jednak przekażemy je na front, który toczy się na wschodzie.
Зараз вимикали світло дуже багато. Але тоді ми так порадилися і кажемо, чи ми лишаємо їх в себе, чи ми даємо туди на війну воїнам.
My w Zbarażu zdecydowaliśmy, że mimo iż są nam one potrzebne, to bardziej potrzebne będą żołnierzom na froncie.
І ми порадилися і ми кажемо, ми розуміємо, що нам треба осінню, зимою, але ми не можемо, щоб воно в нас стояло зараз, а там потрібно.
I wszystkie 30 posiadane przez nas agregaty przekazaliśmy dla wojska na wschodzie Ukrainy.
Ми тоді всі, це більше десь 30 оцих агрегатів ми передали на схід солдатам.
Gdy nadeszła zima, agregaty stały się w Zbarażu bardzo potrzebne, ale wtedy już nie było możliwości nawet ich zakupu, bo wszystkie wysyłane były na front. Ale powoli w Zbarażu uzupełniane są te braki również dzięki pomocy z Bolesławca.
Udało się zebrać dobrą pomoc, wiele instytucji, wiele osób prywatnych, które zasponsorowały, zakupiły bądź przekazały dary. To są zarówno artykuły medyczne, artykuły żywnościowe, a przede wszystkim agregaty. Dołożyło się tutaj miasto Siegburg, nasze miasto partnerskie w północnej Nadrenii w Niemczech, którzy przekazali również 2000 euro. Z tych pieniędzy kupiliśmy kolejne agregaty prądotwórcze, bo one są bardzo ważne, szczególnie w okresie zimowym. Ja tu chcę podkreślić rolę Towarzystwa Przyjaciół, Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, ale też na przykład nasza spółka MZK, nasza spółka Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, która przekazała agregat, osoby prywatne.
Bo w przygotowania darów, które znalazły się w autobusie, włączyło się bardzo wielu różnych ludzi.
W nim jest wiele pomocy humanitarnej, tak jak żywność, ale również książki do nauki języka polskiego dla dzieci, które w Zbarażu bardzo chcą uczyć się języka polskiego. Dziękuję wszystkim w Bolesławcu, wszystkim wolontariuszom, młodzieży w szkołach, osobom dorosłym, członkom Głogowskiej Edukacji Kresowej, strażakom z powiatu lubańskiego zainspirowanych przez Janusza Gabrysia, zastępcę komendanta, że tak zorganizowali tą pomoc, że ten autobus jeszcze jest załadowany tą pomocą humanitarną.
A mer Zbaraża przekazał informację o tym, że trudniej jest obecnie przywozić na Ukrainę tę humanitarną pomoc, ponieważ nastąpiły obostrzenia co do możliwości wyjazdu Ukraińców za granicę. Taką możliwość mają obecnie wyłącznie przedstawiciele oficjalnych organizacji pomocowych.
Zapraszam teraz Państwa na wydarzenia w skrócie.
Kolejna seniorka na Dolnym Śląsku stała się ofiarą oszusta. Mężczyzna podający się za lekarza, który jest więziony w Somalii, wyłudził na rzekomą pomoc ponad 150 tysięcy złotych. Kobieta najpierw przelała na jego konto wszystkie swoje oszczędności, a potem pożyczała pieniądze, by przekazywać je oszustowi. Bolesławieccy policjanci zatrzymali 39-letniego mieszkańca miasta, który ukradł w skupie złomu magnes neodymowy wart 3000 złotych. Złodziej pojawił się w skupie, by sprzedać złom i wykorzystując nieuwagę pokrzywdzonego ukradł magnes. Za kradzież mężczyźnie grozić będzie kara do 5 lat więzienia. Nowogrodzieccy policjanci ustalili sprawcę zniszczenia nawierzchni boiska. Dwudziestolatek wjechał samochodem na murawę i bawiąc się w kręcenie kółek doprowadził do jej zniszczenia. Straty wyceniono na ponad 2,5 tysiąca złotych. Za zniszczenie mienia grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Ruszył nabór do programu Mały Strażak. Ponad 10 milionów złotych dla strażaków ochotników województwa dolnośląskiego będzie przekazane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. O pieniądze mogą się starać jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z województwa. Kwota pojedynczej dotacji wyniesie do 20 tysięcy złotych. Wnioski można składać do 28 kwietnia. Wielu uczniów szkół średnich, mama z synem oraz znany raper to m.in. jedni z ochotników, którzy postanowili wstąpić w szeregi 16. Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Po dopełnieniu formalności wyruszyli na poligon, by rozpocząć 16-dniowe szkolenie podstawowe. Przysięgę złożą 26 lutego na rynku w Dzierżoniowie. W siedzibie 16. Dolnośląskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej we Wrocławiu odbyła się uroczystość z udziałem władz wojewódzkich oraz służb mundurowych, na której wojewoda dolnośląski otrzymał odznaczenie SZŻAK za wybitne zasługi w dziedzinie upowszechniania wiedzy o polskim państwie podziemnym. Uroczystość odbyła się z okazji 81. rocznicy powstania Armii Krajowej.
Praktyki u tkacza, na tropie skarbu, zagadka egipskiej figurki, fałszerze sztuki. Zapowiada się ciekawie i nie tylko zapowiada, bo niektóre z tych rzeczy już się dzieją. Muzeum Ceramiki w Bolesławcu jak co roku zaoferowało bolesławieckim uczniom na ferie wiele atrakcji.
Ferie zimowe ruszyły pełną parą, a wraz z nimi zajęcia w Muzeum Ceramiki w Bolesławcu. Jak co roku muzealnicy zaproponowali młodym bolesławianom szereg atrakcji, a wśród nich praktyki u tkacza. Oferta jest atrakcyjna, bo nauka fachu bezpłatna.
Obracamy. Mamy dwa sznureczki z brzegu, tak? Przecinamy. Ciach. I teraz wyciągamy te dwa i zawiązujemy na supeł. Na bardzo prostych kartonowych krosnach tkackich uczymy dzieci prostych technik tkackich, jak wyglądało to tkanie i w jaki sposób wykonywać. Efektem końcowym jest mały dywanik bądź mała makatka, to zależy, możemy to powiesić, możemy mieć na przykład podkładkę na kubek. Wykorzystujemy ścinki starych materiałów, wszystko są naturalne, organiczne materiały.
Zrobienie nawet małego kawałka tkaniny wymaga zręczności i cierpliwości, ale jak wiadomo, praktyka czyni mistrza, a efekty dają dużo satysfakcji.
Super, i jeszcze jeden. Bardzo dobrze, brawo.
Jeżeli jest młodszy uczestnik, dajemy mu troszkę mniejsze krosno, ale generalnie dzieci sobie bardzo fajnie radzą z tymi zajęciami i patrzę, obserwując to, jak wykonują tę pracę, czy dzisiaj, czy w dniu wczorajszym, bardzo dobrze się bawią, więc zakładam, że są zadowolone.
Praktyki u tkacza to tylko jedna z feryjnych atrakcji zaproponowanych młodym bolesławianom przez Muzeum Ceramiki. W ciągu jednego dnia jest ich kilka.
Drugie zajęcia to jest specjalny spacer po mieście, który będzie w dniu dzisiejszym prowadził pan Michał. Natomiast zajęcia trzecie prowadzone przez pana Jarka to jest magnetyczna zabawka, czyli dzieci będą robić własny magnes, który można przywiesić później na lodówkę. Oczywiście magnes z ceramiki, bo jesteśmy w mieście ceramiki.
Z miastem ceramiki wiąże się też historia 15 tysięcy talarów, które miały zasilić pruską kasę wojskową, a które francuskiemu generałowi odebrała Rosalia von Bonin. To był rok 1807, ale krążą słuchy, że pieniądze ukryto gdzieś w Bolesławcu. Chętni mogą zgłosić się do poszukiwań.
Trzeba przyjść do punktu informacji turystycznej, pobrać od nas taką książeczkę z instrukcją do gry. Ta gra przenosi nas w czasy wojen napoleońskich i zadaniem uczestnika jest dokładne wykonywanie po kolei instrukcji zapisanych w tej książeczce, rozwiązywanie zadań związanych z naszym miastem, różnych zagadek. Trzeba być spostrzegawczym, pomysłowym. I z tą książeczką według instrukcji wędrujemy sobie po mieście, odkrywamy różne tajemnice związane z historią Bolesławca. I jeżeli prawidłowo na wszystkie pytania zawarte w książeczce odpowiemy, to rozwiązaniem gry jest hasło, I szyfr, z którym przychodzimy do punktu informacji turystycznej i dzięki temu szyfrowi możemy otworzyć skrzyneczkę pełną monet pamiątkowych z Bolesławca i w nagrodę otrzymujemy taką pamiątkową monetę.
Tajemnice Bolesławca odkrywać można samemu, przy okazji poszukując skarbu, ale można też zapisać się na wycieczkę z przewodnikiem.
Teraz udamy się na spacer po Bolesławcu, ale taki dosyć nietypowy, dostosowany do wieku uczestników. Będziemy opowiadać o tym, co jest ciekawe dla właśnie takiego odbiorcy, co było ciekawe w historii Bolesławca i co jest ciekawe. I mało tego, nawet postaramy się zabawić w kilka rzeczy, które poszerzą horyzonty naszych spacerowiczów i mamy nadzieję, że po tym spacerze już nigdy Bolesławiec nie będzie dla nich taki sam jak kiedyś. Zapinamy plecak
Uchylając rąbka tajemnicy, powiemy, że młodzi bolesławianie będą poznawać miejsca, gdzie w odległej przeszłości spędzali czas i bawili się ich rówieśnicy.
i pakujemy. Jeszcze. Dobra, Adrianie, ale nie odchodź ode mnie, bo jak widzisz, ci, którzy idą ze mną na spacer, muszą nosić pewną rzecz.
Dowiedzą się też wielu ciekawych rzeczy, na przykład tego, jaki wpływ na portfele rodziców miało wagarowanie uczniów.
Po wojnie, na przykład jeszcze w latach 50. czy 40. bywały takie ograniczenia prawne, że jeśli dziecko nie przyszło raz w tygodniu do szkoły, no to trzeba było zapłacić powiedzmy 200 zł. Ale jeśli nie przyszło dwa bądź trzy razy, to cena wzrastała do 1000, a potem nawet do 3000, jeśli się 5 dni w miesiącu nie pokazywał. Dla porównania powiem, że 5000 to jest 1/3 wypłaty na przykład tamtejszej. Dobra, uważajcie pod nogi i pamiętajcie o tym, żeby mieć napięte sznurki.
Wycieczkom po mieście towarzyszyć będą interaktywne zabawy i nietypowe gry integrujące uczestników wycieczek.
I trzymamy za końcówki sznurków, nie w połowie. No dobra, to teraz musimy...
Prowadzimy cały czas zapisy. Wiem, że w tym tygodniu jakby już jest troszeczkę problem z miejscami, ale w przyszłym tygodniu jeszcze są jakieś wolne miejsca, więc wystarczy albo przyjść, albo zadzwonić. Jeżeli jest tylko wolne miejsce, to oczywiście można się zapisać.
Trochę jestem, tylko trochę.
Można się zapisać i dowiedzieć na przykład, ile ważył rycerski miecz albo czym różni się kusza od łuku, a wszystko na zajęciach w dawnej zbrojowni.
Spokojnie. Troszkę wyżej. Idziemy do matki. Jakoś się da.
Będzie też można spróbować rozwiązać zagadkę egipskiej figurki albo przygotować sobie na karnawał efektowną maskę.
No, ale na nim musimy ustawić.
Na innych zajęciach młodzi bolesławianie poznają najbardziej zuchwałe próby fałszerstw dzieł sztuki.
Klocek na klocek.
Podejmą też próbę wykonania z gliny kopii różnych eksponatów. Po wydarzeniach jeszcze prognoza pogody dla Bolesławca na piątek. Ja dziękuję za dziś i zapraszam na jutro. Do zobaczenia.
W nocy z czwartku na piątek w Bolesławcu będzie 5 stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 9. Wilgotność powietrza 90%. Zachmurzenie będzie duże. Po południu opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne 1015 hektopaskali. Wiatr do 30 km na godzinę, wiał będzie z zachodu.
Dolny Śląsk na ferie. Odkrywaj z nami góry bez brawury. Czarna Góra, Szklarska Poręba, Jakuszyce, Karpacz i Zieleniec. Przed nami spotkania na stokach, świetne trasy narciarstwa biegowego, atrakcje turystyczne od podziemi aż po szczyty.
Serdecznie zapraszam Państwa do spędzenia ferii zimowych w wyjątkowym regionie, jakim jest Dolny Śląsk. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica 6. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.
Dolny Śląsk na ferie. Odkrywaj z nami góry bez brawury. Czarna Góra, Szklarska Poręba, Jakuszyce, Karpacz i Zieleniec. Przed nami spotkania na stokach, świetne trasy narciarstwa biegowego, atrakcje turystyczne od podziemi aż po szczyty.
Serdecznie zapraszam Państwa do spędzenia ferii zimowych w wyjątkowym regionie, jakim jest Dolny Śląsk. Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.